Wyobraź sobie, że wracasz do swojego salonu po długim dniu i zastajesz swojego psa zwiniętego w kłębek na twoim ulubionym fotelu, patrzącego na ciebie tymi ufnymi, pełnymi uwielbienia oczami. Może się zaśmiejesz, może westchniesz, ale gdzieś w głębi duszy wiesz, że dzieje się tu coś znaczącego. Czy twój pies szuka tylko przytulnego miejsca, czy to tajny sygnał, bezsłowne przesłanie o waszej relacji? Dziś odkryjemy emocjonalny język, który kryje się za tym klasycznym psim nawykiem. Pod koniec tego filmu zrozumiesz, że zajmowanie miejsca przez twojego psa wcale nie jest przypadkowe. To część starożytnego, nierozerwalnego kodu miłości, który definiuje waszą więź. Od głęboko zakorzenionych instynktów po współczesną naukę pokażemy Ci, dlaczego wybór miejsca przez Twojego psa może być najczystszym wyrazem miłości, jaki kiedykolwiek zobaczysz. I może po dzisiejszym dniu już nigdy nie spojrzysz na swój pusty fotel tak samo. Psy są mistrzami w wyrażaniu miłości bez słów. Kiedy twój pupil wślizguje się na twoje miejsce, chodzi o coś znacznie więcej niż tylko miękkość czy ciepło. To sensoryczny list miłosny. Twój zapach, wpleciony w każde włókno, wzywa je jak nic innego. Dla twojego psa siedzenie tam, gdzie ty, jest najbliższą formą przytulania cię, gdy cię nie ma. Według badaczy z Uniwersytetu w Portsmouth mózg psa rozjaśnia się radością, gdy jest wystawiony na zapach właściciela, nawet gdy nie ma cię w pokoju. To nie tylko preferencja, to emocjonalny komfort, bezpieczeństwo i oddanie w jednym. Psy nie są przyciągane do krzeseł czy kanap dla ich własnego dobra. Chcą być blisko ciebie, otulone znajomymi zapachami i teksturami, które tworzą ich bazę domową. Kiedy wtulają się w twoje miejsce, to jak ponowne spotkanie, sposób na powiedzenie tęsknię za tobą, kocham cię i muszę czuć się z tobą związany zawsze. Mogłeś słyszeć o starej teorii alfa, że psy zajmują twoje miejsce, aby pokazać dominację. Ale współczesna nauka o psach mówi inaczej. Dla większości psów takie zachowanie nie dotyczy władzy, chodzi o więź. Twoje miejsce jest symbolem wspólnoty i wspólnych doświadczeń. Pomyśl o wszystkich tych razach, gdy oglądałeś telewizję, czytałeś książkę albo po prostu śmiałeś się w tym miejscu. Psy pamiętają więcej niż myślisz. Twoje miejsce jest wypełnione niewidzialnymi echami tych chwil. Kiedy twój pies wybiera twoje krzesło, wyciąga rękę, prosząc o twoją obecność i uwagę.
To ich delikatne przypomnienie, że jesteś centrum ich świata, a wszystko, czego chcą, to być trochę bliżej ciebie. Zapomnij o przestarzałych mitach dominacji. To miłość w działaniu, za każdym razem. Jeśli lubisz odkrywać tajne wiadomości, które twój pies wysyła ci każdego dnia, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować, aby uzyskać więcej emocjonalnych spostrzeżeń i popartych nauką wskazówek, które pogłębią twoją więź z twoim psim towarzyszem. Dla psa rodzina to wszystko. W domu jesteś ich stadem, a twoje miejsce jest bijącym sercem tego stada. Psy pragną rutyny i znajomych przestrzeni. Twoje miejsce symbolizuje komfort, bezpieczeństwo i akceptację. Siadając tam, twój pies wzmacnia przekaz. Jestem tego częścią, należymy do siebie. Ta potrzeba przynależności jest szczególnie silna u psów, które cierpią na lęk separacyjny lub są zostawiane same w ciągu dnia. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Eötvösa Loranda wykazało, że psy mające dostęp do zapachu swojego właściciela, jak na przykład utrzymujący się zapach na siedzeniu, są wyraźnie spokojniejsze, mniej zestresowane i czują się zakorzenione, nawet gdy ich człowiek jest poza zasięgiem wzroku. Więc następnym razem, gdy zauważysz swojego psa na swoim krześle, uznaj to za piękne potwierdzenie zaufania i jedności. Psy komunikują potrzeby w subtelny sposób, a zajęcie twojego miejsca może być czasem delikatną prośbą o więcej uwagi. Może życie stało się intensywne, późne wieczory, nowe rutyny czy więcej czasu poza domem. Zamiast skomleć czy szczekać, twój pies wybiera cichszy protest. Wślizguje się na twoje miejsce, czekając, aż go zauważysz. To cicha, pełna nadziei prośba. Czy możemy spędzić więcej czasu razem? Eksperci zalecają reagowanie z czułością i obecnością, dodatkową sesją zabawy, nową sztuczką, a nawet wspólnym spacerem. Te małe inwestycje mogą napełnić emocjonalny zbiornik twojego psa i wzmocnić waszą więź, przekształcając zajmowanie miejsca we wspólną radość, a nie oznakę zaniedbania. Dla niektórych psów twoje miejsce to coś więcej niż symbol, to źródło prawdziwej ulgi. Psy, które doświadczają lęku separacyjnego, używają twojego zapachu jak emocjonalnej kotwicy. Kiedy wychodzisz, szukają twojego fotela, twoich ubrań lub poduszki, aby się uspokoić. To nie jest złe zachowanie, to strategia radzenia sobie.
Zwróć uwagę na oznaki takie jak nadmierne chodzenie w kółko, skomlenie lub destrukcyjne gryzienie. To wskazuje na głębszy lęk, który może wymagać delikatnego wsparcia. Spróbuj stosować uspokajające rutyny, zostawiać znajome przedmioty lub puszczać cichą muzykę, gdy cię nie ma. Im bardziej pozytywne i przewidywalne jest twoje otoczenie, tym bezpieczniej będzie czuł się twój pies, nawet pod twoją nieobecność. Świat psa jest malowany zapachami. Z aż trzysta milionami receptorów zapachowych psy widzą swoimi nosami, budując bogate emocjonalne wspomnienia wokół zapachu. Kiedy twój pies wtula się w twoje miejsce, uzyskuje dostęp do sensorycznej mapy waszej relacji, radości, zabawy, cichych wieczorów i każdej subtelnej emocji, którą dzieliliście. Nauka potwierdza, że zapach wywołuje silne wspomnienia, nie tylko u ludzi, ale także u psów. Dlatego twój pies może być szczególnie przywiązany do zużytych, starych mebli, a nawet starego swetra, który odłożyłeś na bok. Dla nich to cenne pamiątki, symbole miłości i przynależności. Nawet najsłodsze zajmowanie miejsca może stać się problemem, jeśli zakłóca twoje życie lub niszczy meble. Ustanawianie granic jest częścią dobrej miłości do psa. Przekieruj z życzliwością, zaoferuj specjalny koc, przytulne legowisko dla psa lub ulubioną zabawkę jako alternatywę. Nagradzaj psa za odpoczynek w jego własnym miejscu i spraw, aby to miejsce było jak najbardziej zachęcające. Psy rozwijają się dzięki pozytywnemu wzmocnieniu, a nie karze. Celem nie jest ich wygnanie. Celem jest poszerzenie ich świata komfortu i uczucia, aby miłość była odczuwalna wszędzie, nie tylko na twoim krześle. Przede wszystkim zajęcie twojego miejsca oznacza, że twój pies czuje się całkowicie bezpieczny i akceptowany. To największy komplement. Ufają ci na tyle, by zrelaksować się w twojej przestrzeni, by opuścić gardę i być bez strachu. Niektóre psy robią to tylko w domach, gdzie czują się prawdziwie kochane. Za każdym razem, gdy przyłapiesz swojego psa na swoim miejscu, uśmiechnij się i doceń głębokie zaufanie, które się pod tym kryje. To więź zbudowana nie tylko na treningu czy smakołykach, ale na latach wspólnego życia, lojalności i wzajemnego oddania.
Sporadycznie nagła zmiana w tym nawyku może sygnalizować stres, chorobę lub brak poczucia bezpieczeństwa. Jeśli twój pies nagle przestaje szukać twojego miejsca, wydaje się wycofany lub unika bliskiego kontaktu, zwróć uwagę, to może być wołanie o pomoc. Czasami psy instynktownie zachowują dystans, gdy czują się źle, są niespokojne, a nawet przeżywają stratę. Reaguj z cierpliwością, obserwacją, a w razie potrzeby umów wizytę u weterynarza. Twoja świadomość i troska to największy komfort, jaki twój pies kiedykolwiek pozna. Zamiast traktować zajmowanie miejsca przez twojego psa jako uciążliwość, zamień to w wspólny rytuał. Zaproś go, aby dołączył do ciebie na przytulanie, wieczorną bajkę, a nawet przytulną drzemkę. Celebruj chwile więzi i uznawaj je za małe akty miłości, które wzmacniają waszą wieloletnią przyjaźń. Twoje miejsce to nie tylko mebel, to serce świata twojego psa. Więc następnym razem, gdy znajdziesz swojego psa na swoim miejscu, nie spiesz się, żeby go przegonić. Poświęć chwilę, aby cieszyć się zaufaniem, miłością i niewidzialnymi nićmi, które was łączą. To puste miejsce dla twojego psa jest wypełnione wspomnieniami, komfortem i więzią. Kawałkiem ciebie, którego może się trzymać, gdy cię nie ma. Aby poznać więcej ukrytych psich sekretów i praktycznych wskazówek, obejrzyj nasz następny film i nadal odkrywaj piękny język psiej miłości. Jedno serdeczne miejsce na raz.